Witam serdecznie. Chciałem Wam dzisiaj coś powiedzieć na temat awaryjnej łączności. Na wypadek wojny, którą mamy tuż za granicami naszej Polski, na Ukrainie. Oby się to nie rozlało na resztę świata. Tutaj widzicie dwa modele krótkofalówek. Są to zastępcze urządzenia naszych telefonów komórkowych, kiedy telefonia komórkowa nam siądzie. Po prawej widzicie Baofeng 888S, po lewo jest Baofeng UV5R. Nie będę Wam o nich opowiadać, co one potrafią, o zasięgach, możliwościach. Z powodu takiego, że wszystkie urządzenia są na tyle dobre i tak długo dobre, jak w ogóle one działają. A więc chciałbym Wam dzisiaj przedstawić możliwości modyfikacji tych krótkofalówek, bądź co możemy sobie do nich dokupić, aby one nam dłużej działały niż prąd w gniazdkach, którego możemy nie mieć. To jest zwykła bateria od tej krótkofalówki. Ona ma tutaj 1500 mAh. No i to jest jej zwykła bateria. Tutaj mamy taką bazę do ładowania i ta baza jest na 230. I to tak wygląda. Wyciągamy naładowaną. Popracuje nam z 3 dni. Z 4 na nasłuchu. Gdybyśmy mieli tylko nasłuchiwać. Taka bateria. Wcześniej dokupiłem sobie do tej krótkofalówki taką, nie wiem jak to nazwać, niby baterię z takim czymś. To było podłączone do baterii, że to po prostu wpinamy do krótkofalówki, to wpinamy do gniazdka samochodowego, no i to nam działa. Tylko to było na tyle, moim zdaniem, krótko mówiąc, do dupy, że musiałem z 3-4 razy nacisnąć, żebym mógł coś powiedzieć. Po prostu odcinało tak, jakby za mały był amperaż. Więc ten kabel odciąłem.
To jest dokładnie ta część. Momencik. To jest właśnie ta bateria. To jest niby 2800, ale to tylko było opakowanie. To nic nie było. Tą baterię przerobiłem tak, abym mógł ją ładować za pomocą powerbanka. Czyli jak już mam powerbanka, to mogę sobie naładować tą baterię i ta krótkofalówka mi może działać. Do tej potrzebuję mieć 230 w gniazdku, a do tego potrzebuję powerbanka bądź ładowarki jakiej jak do samochodu. Co zrobiłem? Przerobiłem ją na USB. To jest taki moduł, nie wiem jak to się poprawnie nazywa, do ładowania baterii. Bateria jest od jakiegoś tam Samsunga i to wszystko funkcjonuje na 3,7 V. Pokażę Wam, jak to w środku wygląda. W tej chwili sobie taką baterię wkładamy do krótkofalówki i za pomocą zwykłego kabla i ładuję baterię. No i to urządzenie mi podziała bardzo długo. Oczywiście każdy powie, no dobrze, powerbank ci się wyczerpie. Co dalej? Drugą sprawą możecie sobie zakupić taki panel słoneczny. To jest panel 5 albo 10 W, nie pamiętam. Wiem, że daje 0,85 mA do ładowania, więc tą baterię, którą mam w tej krótkofalówce, to jest bodajże 1300 mA, naładuje mi w 3 godziny. Oczywiście na pełnym słońcu. No jest to jakieś rozwiązanie. Inną możliwością naładowania takiego telefonu, przepraszam, takiej krótkofalówki, jest po prostu pobranie z rozwalonych samochodów, pobranie prądu z ich akumulatorów, jeśli one są jeszcze sprawne. Mogą być trochę rozładowane, mogą mieć nawet 8 V, bo po prostu już długo nikt nimi nie jeździ. To zrobiłem sobie coś takiego.
To jest na drukarce 3D zrobione, na takich aligatorkach. I to w środku wygląda w ten sposób. To jest ładowarka z wyświetlaczem, bo to jest ładowarka 5 V na 12 i 24 V jako zasilenie. Wyjście to jest 5 V do ładowania właśnie telefonów. Zrobimy sobie takie coś, by można było pobrać prąd z jakiegokolwiek akumulatora. Mogę nawet wziąć baterię 9V i też naładuję telefon. Wyobraźmy sobie, że tutaj mam akumulator samochodu. Momencik, poprawię. Mogę sobie to podłączyć. Proszę bardzo. 12,1 V. Podłączę to. Powerbank. No i się ładujemy. Z każdego akumulatora, czy 24, czy 12, czy 9, nie ma problemu. Mogę sobie pobrać prąd. Również mogę naładować sobie z tego akumulatora i tą krótkofalówkę poprzez port USB. Jeśli chodzi o tą krótkofalówkę, to już jest troszkę inna sprawa, ponieważ tam mamy 3,7 V, tu już mamy momencik, 7,4 V. Więc no tutaj trzeba już troszkę pokombinować. Ale nie ma rzeczy, których nie można obejść. Jeśli chodzi o ten model krótkofalówki, ona zasilacz ma akurat z możliwością odłączenia. Taki zasilacz jest do sieci, a jest możliwość dokupienia po prostu Takiego zasilacza na 12 V, bodajże chyba i na 24. I też można poprzez ten port ładować sobie oryginalne akumulatory do tej krótkofalówki. Ale możemy tego nie mieć. Możemy zgubić. Może nam się port popsuć. Jest możliwość jeszcze taka, trochę bardziej skomplikowana niż w tym modelu, aczkolwiek pracuję nad tym, by to rozwiązać. Możemy, to jest oryginalny akumulator. Oczywiście możemy sobie też dokupić z dwa akumulatory, ale to jest tylko akumulator, no to tak samo, no jeżeli nie będziemy mieć możliwości naładowania, to choćbyśmy mieli ich 5, to po pewnym czasie nam wszystko padnie. Więc no musimy brać pod uwagę dłuższy czas bez prądu niż 2-3 akumulatory, prawda? Możemy sobie, jeśli ktoś ma na drukarce, zrobić coś takiego. Wydrukowałem sobie taki adapter akumulatora do Baofenga i tu mogę po prostu wkładać ogniwa litowo-jonowe. I wszystko hula. 8 V. Jest troszkę grubsze, ale działa. Oczywiście no, każdy powie, no dobrze, te ogniwa też ci padną. Tak? To są tylko baterie. Wszystko, co działa, musi być na prąd i to kiedyś padnie. To ja pracuję na takich ogniwach, prawda? To jest akurat jedno wyciągnięte z latarki. Więc dorobiłem sobie jeszcze taką ładowarkę. Też jest obudowa z drukarki 3D. I to jest taki, można powiedzieć, power bank, tylko że bez baterii. Baterię trzeba do niego doczepić. Mogę za pomocą tego urządzenia i ładować akumulatory, i z nich, że tak powiem, wyciągać prąd na moje potrzeby. Jak to działa? Dzięki temu urządzeniu biorę kabel. To są magnesy.
Plus do plusa, minus do minusa. Urządzenie mryga, czyli ładuje. Nie ładuje, ładuje, nie ładuje, ładuje. I to tak wygląda. Czyli wracając do początku naszego tematu, jeśli chodzi o ładowanie, dzięki takiemu urządzeniu mogę z każdego samochodu, który ma minimum 8 V, pobrać z niego prąd na mój użytek. Mogę naładować sobie latarki, jak ktoś ma na USB, ogniwa, krótkofalówkę. Dzięki takim właśnie rzeczom mogę sobie latarkę naładować, też nie ma problemu. No niestety w dzisiejszych czasach, jak nie ma prądu, to jest bidnie, no bo wszystko, co mamy i co nam, że tak powiem, ułatwia życie i załatwianie spraw, wymaga prądu. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że komuś jakiś pomysł podsunąłem. Pamiętajcie, tak długo urządzenia Wam się przydadzą, jak długo działają. Ze wszystkiego można coś zrobić. Przykład Wam mogę jeszcze pokazać taki. Powerbank mi się popsuł. Znaczy akumulator z niego tam, nie wiem, wylał się czy coś. Wziąłem moduł. Baterię wziąłem od telefonu, który też się popsuł. I zrobiłem powerbanka. Ma latarkę.
Kombinujcie, nie wyrzucajcie, naprawiajcie. Satysfakcja murowana. Dziękuję ślicznie za uwagę. Jak zwykle życzę miłego dnia bądź wieczoru. Zależy, kiedy mnie oglądacie. Mam nadzieję, że komuś czymś pomogłem. Cześć.